Zapomnijmy choć na chwilę o zimowej, mroźnej nocy, o dziesięciu dniach minionych, o tych, co... Nie, dosyć. Dosyć smutku, niepokoju, dość upartych, przykrych myśli. Może się dziś naszym dzieciom coś miłego przyśni. Może gdy się w śnie uśmiechną i wśród nas zagości przy tym stole wigilijnym okruszek radości. Może świeczek blask, choinka, święty chleb opłatka dziś nam dadzą kęs spokoju. Nie martw się już, matko. Już niedługo, tak, zobaczysz, pękną kry lodowe. Gdy powieje wiatr wiosenny, podniesiemy głowy. W noc dzisiejszą Bóg się rodzi. Moc truchleje. Słyszysz? To głos tej, co nie zginęła, brzmi wśród nocnej ciszy.